Jeżeli to oglądasz, to przypuszczam, że interesuje Cię to, w jaki sposób można używać opowiadania, żeby wspierać swoją argumentację. No więc dzisiaj opowiem o tym, jakie są rodzaje opowieści, jak dobrać odpowiednią opowieść do argumentacji, którą chcesz przeprowadzić, no i jak zbudować prostą historię, prostą opowieść, tak żebyś już mógł lub mogła zacząć to robić. Może jeszcze jedno wyjaśnienie, zanim przejdziemy do samych opowieści. Opowieści wyrażają pewne argumenty. Zgadza się. Ostatnio zresztą przedstawiłem Wam dwie opowieści, które przecież były argumentami. Pytanie, które być może się Wam narzuca, jeżeli Wam się narzuciło, to bardzo się cieszę. To brzmi tak, czy takie opowiadania to są mocne argumenty? No bo chyba nie chcesz, koleś, nam tutaj powiedzieć teraz, że opowiadajmy historyjki, bo to są, to są mocne argumenty, bo wzbudzają pewne emocje. Nie, w ogóle nie o to chodzi. Opowiadania wyrażają argumenty, ale najczęściej takie argumenty są słabe. To są najczęściej bardzo słabe argumenty z indukcji. Chcę tylko powiedzieć, że jeżeli chcecie skutecznie przekonać, to musicie oddziałać nie tylko na właśnie logos, ale na ethos i pathos. No, o pathos tutaj najbardziej nam chodzi. Znajdziecie w internetach albo na jakichś płatnych szkoleniach biznesowych dla korpo za miliony monet szczegółowy opis tego, jak ma wyglądać dobra opowieść.
Polecam się.
Nie wiem, monomit Campbella, piramida Freytaga i tak dalej. W jaki sposób poprowadzić opowieść, żeby ona była emocjonująca, żeby, żeby no właśnie napięcie narastało, żeby było jakiś katarzis i potem, żeby to włączyć jakoś. Ale możemy to zupełnie pominąć, żeby was nie zniechęcić, żebyście nie, nie mieli czegoś takiego, że o mój Boże, opowiadanie historii to chyba nie dla mnie, w ogóle wyłączam ten kanał.
Nie polecam się.
No bo przecież nie trzeba wiedzieć, jak jest zbudowany klasyczny mit, nie trzeba, mało tego, nie trzeba tego świadomie wiedzieć i wykorzystywać, bo mimo wszystko nawet jak nieświadomie, spontanicznie budujemy opowieść, to, to trzymamy się takich klasycznych wzorców opowiadań. Jak ktoś kiedyś improwizował yy, i opowiadał dziecku bajkę, wymyślając ją na bieżąco, to, to wiecie, to, to są takie klasyczne wzory, które mamy. Natomiast nie, wcale nie trzeba tego wiedzieć, żeby zacząć opowiadać historię, które mają być użyte w argumentacji. Nie? Można jakby być, być spontanicznym tutaj. Okej, ale pewnie macie dwa pytania. Po pierwsze, no dobrze, ale to w ogóle od czego zacząć? Albo może macie taką wątpliwość, że ja w ogóle się do tego nie nadaję, ja nie potrafię wymyślić historii. Może zacznijmy od tego, jaką historię dobrać do tego, co chcecie osiągnąć. No więc pierwsza rzecz, którą musicie sobie, musicie się zastanowić, to no dobrze, do czego ja przekonuję? Jaki, jakby, co ja chcę osiągnąć w tej argumentacji. Nie? I w zależności od odpowiedzi na to pytanie dobierzecie sobie opowieść, która podprowadzi emocje do, do waszych słuchaczy do tego celu.
Na przykład pierwszy typ. Jeżeli chcecie przekonać audytorium do jakiejś osoby, nie wiem, no, choćby nawet, nie wiem, pracujecie w H R-ach i chcecie, wydaje wam się, że ten kandydat jest dobry do zatrudnienia, więc chcecie przekonać inne osoby do tej właśnie osoby, albo w jakiś sposób ją zarekomendować, cokolwiek. Chcecie podkreślić jakąś cechę, którą ta osoba ma. To oczywiście możecie przedstawić pewne fakty albo jakieś inne cechy, które no właśnie uprawdopodobniają to, że ten ktoś rzeczywiście ma tą cechę w jakiś, w jakimś wysokim stopniu. Ale ja bym zaczął od tego, żeby opowiedzieć jakąś historię, która wyeksponuje tę cechę, która pozwoli słuchaczom, żeby sobie to zwizualizować, poczuć. A potem dopiero przedstawiłbym pewne dane albo pewne inne cechy, które, które uzasadniają to, że, że nie wiem, że ta osoba rzeczywiście ma tę cechę i że my na pewno potrzebujemy osoby, którą ma taką cechę. Czyli na przykład, jakbym chciał przekonać, nie wiem, do was do tego, że Roman Kluska jest bardzo uczciwy, nie? No to opowiedziałbym najpierw historię o tym, jak, nie wiem, facet, który prowadził jedną, największą firmę informatyczną w Polsce, Optimus, i robi w tej firmie ksero książki do szkoły dla, dla swojego dziecka, później liczy ile, ile za stronę i zwraca do, do kasy firmy, której jest właścicielem, taką kwotę. Nie? To jakby w ekstremalny sposób eksponuje, jak, jak bardzo uczciwy człowiek to jest, nie? I potem być może my, czyli mamy, to, mamy te emocje, mamy to, to wyobrażenie i potem być może my przedstawić jeszcze inne jakieś fakty, które no, oczywiście też pozwolą nam wyciągnąć wniosek, że, że ktoś jest, nie wiem, uczciwy czy lojalny. Nie? Jeżeli chcecie podkreślić w jakiś sposób wyjątkowość jakiejś, jakiegoś wydarzenia, jakiejś instytucji, jakiejś osoby, no to wtedy użyjecie trochę innej historii. Użyjecie takiej historii, która przedstawi tę rzecz, tę osobę, tę, tę, tę instytucję w takim dobrym świetle, która też pokaże, że, że ona jest jakoś w, w jakiś sposób wyjątkowa, że zasługuje na, no w ogóle, no, zasługuje na lubienie. Czyli my tutaj w, w takiej historii chcemy po prostu zjednać tej osobie, tej instytucji, temu, tej rzeczy słuchaczy. Nie? Chcemy, czyli chcemy wzbudzić jakieś dobre uczucia na temat tej rzeczy, tej osoby, tej instytucji. I wtedy użyjecie tak zwanej opowieści o wyjątkowości, czyli dacie jakąś historię, która postawi tę osobę, tę instytucję w dobrym świetle. Nie wiem, czy kojarzycie, no właśnie, są czasem takie speeche, nie? Zwłaszcza w jakichś takich anglosaskich tradycjach, że się daje speech, nie? I, albo jak się kogoś zapowiada na konferencji, W akademickim środowisku to się nazywa laudację, nie? Laudację, wychwalanie. To bardzo często zdarza się, że, że opowiada się historię o kimś, nie? No, no chyba najczęściej to na ślubach, nie? Opowiada się historię, która stawia kogoś w dobrym świetle.
Of the bravest and kindest and wisest human being I have ever had the good fortune of knowing.
Wzbudza mm, dobre uczucia na temat tej osoby w słuchaczach. Z perspektywy argumentacyjnej to może być bardzo, do, bardzo skuteczna taktyka, jeżeli dalej będziemy chcieli na przykład w jakiś sposób powołać się na, na to, co ta osoba mówi, albo chcemy przekonać, żeby, no, no właśnie, podążać za tą osobą, nie? To, to może być, albo oczywiście, jeżeli, nie wiem, chcemy zwerbować tę osobę, nie? Albo chcemy, żeby to był nasz partner, a nie tamten partner w, w biznesie, nie? No to być może to, to też będzie dobra taktyka. Ale najczęściej w argumentacji tak, takie opowiadanie będzie pełniło taką funkcję przygotowania pod argument z autorytetu. W opowieści pierwszego typu też możemy użyć tego jako, jako przygotowanie argumentu z autorytetu, ale tam chodzi o wyeksponowanie pewnej cechy, pozytywnej lub negatywnej, neutralnej, nie? Może tej właśnie cechy, która czyni kogoś autorytetem. Natomiast w opowieści drugiego typu chodzi tylko o to, żeby opowieść w jakiś sposób ociepliła wizerunek tej osoby, instytucji, rzeczy, temu, no właśnie, być może czemu będziemy chcieli zaufać. Czyli to będą dwie różne drogi do tego, żeby też przygotować w jakiś sposób, no, a w tym wypadku argument z autorytetu. Jest jeszcze trzeci rodzaj opowieści, to jest tak zwana opowieść o wizji. Ona chyba będzie nas najbardziej interesować z takiej perspektywy argumentacyjnej. Wizja oczywiście może być, jakby może być też faktyczna, w sensie może być coś, co się rzeczywiście gdzieś stało. Na przykład ktoś spędził kilka tygodni żyjąc na przedmieściach Delhi, nie? I maluje nam taką bardzo dokładną wizję, która nas być może przeraża, która wzbudza w nas, nie wiem, litość, nie? Jak wygląda, nie wiem, bieda, brak higieny, środki czystości, brak jedzenia i tak dalej. Nie? Więc to może być faktyczne, ale wizja może być też zmyślona. Nie? Wyobraźmy sobie, nie wiem, świat, w którym.
I have a dream.
No więc to są trzy rodzaje storytellingu, trzy rodzaje opowiadań. Nie? Eksponowanie jakiejś cechy konkretnej, ocieplanie wizerunku albo rysowanie wizji. Super, ale Was przecież interesuje, jak zrobić tak, żeby Wasze argumenty były bardziej przekonujące. No dobrze, macie opowiedzieć historię. Wiemy, że historie, okej, przykuwają uwagę Waszych słuchaczy, rzeczywiście, okej. I przy, przygotowują emocjonalny grunt pod Wasz argument, nie? Przygotowują Waszych słuchaczy, być może wzbudzają wściekłość, litość, nienawiść, obrzydzenie, a może po prostu rozmiękczają waszych słuchaczy. Więc wiecie już, jaki macie cel, wiecie, jakie są historie, wiecie, którą historię, jaki rodzaj historii wybrać, ale co dalej? Może macie taką wątpliwość, że No ale ja, ja nie potrafię, nie mam, nie mam wyobraźni, trochę się wstydzę, nic mi nie przychodzi do głowy. Nie potrafię tak ad hoc wymyślić jakiegoś opowiadania, które będzie w jakiś sposób spójne, nie? Które będzie spełniało ten cel. No więc mam dla Was trzy takie gotowe wzorce, z których można skorzystać, żeby opowiedzieć historię, która ma być podłożem do argumentacji. No weźcie taki wzorzec. Gdy byłem małym chłopcem, to... Nie? I tutaj już malujecie. Nie? Gdy byłem małym chłopcem, to marzyłem o tym, żeby zostać naukowcem, ale mieszkałem w biednej dzielnicy, na blokowisku, duże miasto, wiecie, bieda, kibolka, narkotyki, przemoc, nie? Nie było w ogóle szans, żeby wyjść na ludzi i tak dalej, a mi się marzyło i tak dalej. Okej? Już wiemy, w którą stronę to zmierza. Pewnie będzie dalej gdzieś argumentacja o tym, że o nierównościach społecznych i tak dalej, i tak dalej. Drugi wzór. Opowiem Wam o Janku. Nie? O, i tutaj coś można wymyślić, tutaj można podstawić jakąś historię. Czyli opowiadacie o kimś. Opowiem Wam o Janku. Pracowaliśmy z Jankiem kilka lat w banku. Janek zawsze wynajdywał jakieś bardzo takie ciekawe inwestycje na rynkach alternatywnych. Zawsze miał nosa do tego i niesamowite pieniądze za tym szły, dlatego że Janek w jakiś sposób wyczuwał trendy, zanim te trendy się rozpoczynały. No i już wiecie dalej, że to jest bardzo dobre przygotowanie do tego, żeby być może zrobić teraz tak, jak Janek mówi, i inwestować środki w real estate. Nie? Czyli widzicie, przygotowanie do, do argumentu z autorytetu, nie? Ale najpierw eksponujemy pewną cechę, pewną cechę Janka. Trzeci rodzaj gotowego wzorca. Wyobraźmy sobie świat, w którym i tutaj kreślicie wizję. Nie? Na przykład
Jest rok dwa tysiące pięćdziesiąty ósmy. Wchodzisz do sklepu i chcesz kupić masło i trzy czekolady, żeby upiec tort na piąte urodziny swojej córki. Wszystkie jej przyjaciółki z przedszkola już od dawna czekają na tę urodziny i na ten tort, który obiecałeś jej, że będzie czekoladowy i że zabierzesz ją później do parku rozrywki z karuzelami razem z koleżankami. Podchodzisz do kasy, kasjer skanuje twoje czekolady, przykładasz kartę i słyszysz pip. Przecież nie zabrakło ci pieniędzy. Okazuje się, że już druga czekolada przekroczyła twój miesięczny limit emisji dwutlenku węgla i w tym miesiącu wszystkie zakupy będą już zablokowane. Wychodzisz ze sklepu i dostajesz powiadomienie, że twoja rezerwacja w parku karuzeli jest anulowana, bo przekroczyłeś dopuszczalny ślad węglowy na osobę w skali miesiąca. I tak dalej, i tak dalej.
Zobaczcie, no jest wizja, ona wcale nie musi być prawdziwa, to jest bardzo ważne. No wiadomo, jeżeli opowiadacie historię, w której mówicie, że to jest prawdziwe, albo sugerujecie, no to coś innego. Ale w wizji bardzo często to jest coś, co sobie możemy wyobrazić, to jest pewien eksperyment myślowy.
Nie? To jest jedno. Ważne też, żeby w opowiadaniu był jakiś taki, jakiś taki plot twist. Nie? Niekoniecznie to musi być jakiś wielki zwrot akcji, ale jakaś kulminacja, jakieś zagęszczenie, nie? Że tam, no właśnie, ten, ten student, nie? Że, że, że tam jest ktoś operowany i, i umiera, nie? I trach, narasta napięcie i jest boom, a potem jeszcze spotyka tą, spotyka tego swojego wykładowcę, nie? Albo Kasia zasypia na egzamin, przychodzi do szkoły, już czujemy to napięcie, nie? Więc to dobrze, żeby było jakiś, był jakiś taki element narastania, w sensie, żeby nie podawać od razu wszystkiego na tacy. Dobrze jest też uważać ze szczegółami.
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i w, po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu.
Nie za dużo, no bo można zgubić wątek, nie za mało, bo wtedy no to po prostu będzie suchy, suche przekazanie jakichś informacji, no i to nie będzie też opowieść, nie? No więc wiecie, jakie są rodzaje opowieści, wiecie, jakie mają cele, wiecie, jak dobrać opowieść do, do, do celu, jakby argumentu, który macie. No i poznaliście też kilka gotowych wzorców, nie? Gdy byłem małym chłopcem, opowiem wam o, o kimś, wyobraźcie sobie świat. To są takie słowa, od których właściwie dalej jesteście w stanie improwizować, nie? W zależności od tego, jaki, jak, jaką opowieść chcecie wysnuć, jaki argument finalnie będziecie chcieli zbudować, jak już skończycie swoją opowieść. Zobaczcie, opowieści to jest tylko jeden ze sposobów oddziaływania na patos w dyskusji. Jest jeszcze kilka innych wpływania na emocje, na emocjonalny charakter argumentacji, które bada się także w, no dobrze, w teorii argumentacji, ale też no właśnie w psychologii czy w innych, w innych dziedzinach. Ja już o nich nie będę mówił, ale to też jest, żebyście wiedzieli, że są inne sposoby, nie? No, choćby emocjonalny język, emocjonalne nacechowane analogie, to o tym już wiecie z innego materiału, nie? Definicje perswazyjne, nie? I zmiana ładunków emocjonalnych przez redefiniowanie pojęć. To, to przecież to też używanie konotacji, jakie są. Nie? Zostańmy może przy storytellingu. Opowiadanie historii, zobaczcie, to jest coś bardzo prostego, coś, co możecie wypróbować już sami. Spróbujcie być może, jak będziecie teraz gdzieś mieli okazję do kogoś przemawiać, spróbujcie zbudować jakiś storytelling, zbudować jakąś opowieść. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło. Możecie nawet ją zrekonstruować. Bardzo chętnie przeczytam. No i do usłyszenia w następnym materiale.